Hejka trochę smutna, bo jak my mamy malować Wikę, jak nie mamy tu pomarańczowego? To jest zielony, a to jest żółty. Ale spokojnie, mamy tak flamastr. Tak, usunęło mi się filmik, a robiłam testa i wychodzi na to, że jest mniejszy, jest ciemniejszy, więc biorę ten. Przesuwam te stare flamastry. Teraz tak za długo to nie mogę. Więc musimy się wziąć do roboty. Sorry za te wiadomości. Jak widać, to przepraszam, bo Amelia mi mnie cały czas wysyła. No. Poczekajcie, zaraz do niej pójdę. Poszłam, powiedziałam jej, no i powiedziała, że zapomniała. Nie wiem. No zapomniała. Ja, ja się cieszę jutrzejszego dnia. Ze szkoły się nie cieszę, ale co jutro będę robić, to się cieszę. Tylko moje koleżanki z klasy to wiedzą, wy nie możecie. To jest moja sprawa. Dokończę chwilkę później, może w następnym odcinku albo ten, jak będę kolorować ten. Te dodatki, no bo tak długo nie mogę, bo nie wiem. Nie wiem, dlaczego tak nie mogę długo. Nagrałam przed chwilą filmik jakiś, to się po prostu limit był. Nie chcę przerywać filmiku. Ale jasno, wygląda jak marchewa. Wygląda jak marchewa. Naprawdę. Dobra, spróbujmy tego jeszcze jaśniejszego niby. Bo on będzie ciemniejszy, może będzie. Jakoś wysycha. Dobra, pocieniuję trochę. Tylko. Wika jeszcze ma takie do malowania. Dobra, to chyba bajo. Bajo.